Aperture Science.
Bo to dopiero właśnie od piątego poziomu można co innego brać, bo to...
We do what we must because we can. For the good of all of us, except the ones who are dead. Zajebista jest ta pioseneczka.
W jednym miejscu gdzieś tak staniecie.
Fuck.
O kurwa.
Paweł, z tyłu, z tyłu, z tyłu, z tyłu, z tyłu, z tyłu.
Rzućcie tam w nich granat, rzućcie tam w nich granat.
No, to... O, granat! Uwaga, granat! Emil!
Nie mam pojęcia, ale my jesteśmy sami odcięci i właśnie na nas obchodzą zombie.
Tylko może GLaDOS.
Jest super.
Czemu to jest portal?
Paweł,
Na tej mapie, tam gdzie za nami te drzwi, jest easter egg. Te drzwi
czym się rzuca granaty?
G.
G.
Kurde, zablokowały mnie. Fuck me.
Czekaj, gdzie jesteś mniej więcej?
Jesteśmy tam na początku w ogóle.
Dobra, biegnę do ciebie.
Przy guziku. Fuck me, no. No nie mogę, one mnie blokują. No. Dobra, czym się leczy?
Piątka, piątka.
A, i Q się leczycie jakby co.
Dobra, Paweł, widać mnie.
No dobra, już nie żyję.
To jest tak, że jak macie te perki, to są odpowiednie bronie dla danej perki i na przykład sharpshooter ma najlepiej to pistolety i takie strzelby typu snajperki. Komando, karabiny maszynowe, Fireback to miotacze ognia, Medic ma tam swoje karabiny specjalne dla siebie, Berserk ma głównie broń białą i jedną kuszę, która strzela
Jestem, jestem, jest.
tarczami. Tu się sami leczyć. To jest mało efektowne, lepiej jest nawzajem siebie leczyć. Pod piątką macie urządzenie do leczenia się. No ja jako medyk mam jeszcze specjalne karabiny do tego.
Karta leczenia, czego to ludzie nie wymyślą?
Tak, strzelam strzałkami, które was leczą. A i właśnie, chyba teraz Scrake się pojawi, taki z piłą mechaniczną. To na niego po prostu silniejszą broń. Pistoletem mało się obrażeń mu zadaje. To się go wkurza. I oczywiście walcie po głowie.
Może się tak nie rozdzielajmy.
Tradera po prostu i tyle. To jest zabawne w tej grze jeszcze to, że potworki czasami siebie nawzajem atakują.
To jest bardziej bóg.
O, właśnie idzie tam Scrake. Nie, po prostu się atakują, no. Trochę bezmyślne są, no. Jak to zombie.
Brak mózgu robi swoje.
No na beginnerze dość łatwo go zabić. Potem jak Fleshpound się pojawia, to może tak, że jak wpadnie w berserka i biegnie na te potworki, ma potworki na swojej drodze, to je rozwala. Znaczy właśnie to jest jeszcze fajne, bo w Left 4 Dead jakoś tak chyba rzadko są aktualizacje jakieś, a tutaj są 4 razy do roku, czyli w Halloween, na wakacje, na święta i na Prima Aprilis coś nowego dodają.
No.
To akurat jest dość łatwo, więc na jakiejś innej mapie. O, widzę tam, o jest. To jest Flesh Pound i lepiej przed nim uciekać, kiedy ma czerwone. Znaczy na tym poziomie to nie jest aż takie trudne, ale... O właśnie. Już padł.
Nice. Ale powiem ci, że granatnik w tej grze to naprawdę potęga.
No jest dość silny. Tylko że łatwo się nim zabić samemu.
I'm reloading. Cover me.
On był chyba po drugiej stronie budynku.
No to lecimy. Paweł, widzisz go?
Słychać go?
Czemu on zniknął?
No potrafi zrobić się niewidzialny. Jak znika, to lepiej go gonić, bo on wtedy chowa się i się leczy.
Ale skąd mamy wiedzieć, gdzie on jest?
Dlatego warto też go podpalić i mieć komando na dość wysokim poziomie.
Aha.
A, tam jest. Skąd leciała rakieta?
Paweł się poświęcił.
To po nim. No dość łatwo. Na beginnerze jest dość łatwo.
Loads of money. What you lot needed money? Okay, cash here. Someone grab it. Gosh, grab it while it's hot.
Nie, tylko 39 ich zostało.
Settings, display, No skubany!
I <laughs>
Żyjemy!
Szacun!
Chodźcie tutaj, do tych samochodów.
No już. No i co?
Rufi, chodź. No zaraz się dowiemy.
No dawaj.
I też strzelajcie przez kraty.
Oho.
Oho!
Tylko to jest problem w momencie, kiedy one się naprawdę zbiorą, że się nie da ich rozwalić i tą kratę rozwalą. To jest wtedy permadeath, no.
Aha. Ryk kucnij.
Ała, jak to mnie upierdol?
I nie łaź tyle, Ryk.
Na ładowanie skilli to jest idealne.
Tak? To zajebiście.
No.
Paweł, wyjdź, wlazłeś mi ten. Uwaga, zeskoczył tutaj. Mamy w środku. Dwóch mamy.
Bo one ze z góry jeszcze skaczą.
A to rozstawmy się może tak, nie biegajcie mi tutaj przed ten Paweł.
I tak idziemy w drugą stronę, więc zostawmy tą kratę tutaj.
A tu można przejść?
Dobra, to go.
A jaki jest cel w ogóle? Gdzie my idziemy?
Nie wiem.
Do sklepu.
Tu jest wave, nie?
Na
A, tu się fala, przeciwko falom walczy.
dole. No ja tam czekam.
Ja ich zabiję. Ej, ja ich wszystkich zabiję.
No to leć.
Jak to się robi? Fully automatic. A jak się latarkę włącza?
F.
F.
Ale tylko będziesz miał na pistolecie.
A, tylko na pistolecie jest. Ja mam bullpupa.
Na shotgunie jeszcze jest.
O proszę. Siemska.
No ale z tą kratą to trochę mniej zabawy jest wtedy.
Niestety, ale czasem się przydaje.
Dobra, i co teraz? Mogę jakieś perki sobie wybrać? Nie, jeszcze nie mogę, bo mam level 0.
Tak, może. Znaczy, że nie masz level 0.
A dlaczego sharpshooterze?
Perki można
A.
<coughs> To jest tak, że masz wszystkie perki masz naraz i wybierasz tylko jedną i ją możesz skillować.
Dobra, widzę. Tak. Aha. Czyli sharpshootera robisz, tak? Bo tak mi się robi,
Ej, dodajmy...
No to co sobie wybierzesz, nie?
ponieważ robię sam headshot.
A czy to jest tak, że co czegokolwiek używasz, nawet jak masz inną perkę, to możesz nabijać sobie. Typu na przykład jak biegam medykiem, tak?
Aha, dobra, poziomy, okej.
To niezależnie co wybierzesz, tylko że jak wybierzesz, to masz po prostu bonusy do tego.
Mhm.
No to co, otwieramy tą kratę, czy nie?
Ej, wiecie, jest nas piątka. Dodajmy Roja.
Gdzie tu się wyłazi? Gdzie jesteście?
Chcecie tą kratę?
Gdzie jesteście? Gdzie jesteście?
Na górze.
Na górze.
Biegnę do was. Biegnę do was.
Tadek albo Paweł.
Czuję się osamotniony.
Jest nas piątka, dodajcie Roja.
Z góry skakują.
Tadeusz!
O, ktoś się ten wysadził w powietrze. O matko.
Gdzie?
Właśnie te drzwi...
A, ła, ła, ła.
Właśnie te drzwi powinno się zaryglować.
O matko. To drze japę.
Ku się sam leczysz.
Co drze japę?
Tak.
Ale jadka jest naprawdę.
Dobrze, że jesteście nubami, to ja będę was leczył, to sobie nabiję medyka.
A właśnie, ja poleczę was. Tadeusz.
Tam coś strzela do nas, bo chciałem zwrócić uwagę.
Ale
No.
jesteś wyleczony, Zoltar.
Dziękuję.
Paweł wyleczony. Rufti wyleczony. Mnie by też ktoś wyleczył, wiecie?
Chcecie tą kratę otworzyć? Rzucacie po prostu granat.
Nie, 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 nie. What the...
Motherfuckers! Ła!
Ty, nie, nie, nie.
Au, au, au. Tutaj z boku atakują. Patrzcie się tutaj, rozglądajcie przecież. I z prawej idą. Przewiduję fuck up. To nie był dobry pomysł.
Tak.
Fuck!
A, dobra, wróciłem, wróciłem. Krótki AFK.
Zamykać kratę.
Granat!
Olać to!
Ona mnie... Dobra, ja mam generalnie mało zdrowia.
Dobra.
Zoltar, nie ruszaj dupy.
O właśnie.
Au.
Jak już otworzyliście kratę, trzeba było po prostu biec.
Ja już nie mam tego karabinu. Aha, bo ginęliśmy.
Ale powiem wam, że jest tutaj naprawdę...
To jest nowa gra po prostu. Jak giniesz, to tracisz cały ekwipunek.
Aha.
Powiem wam, że jest naprawdę tutaj pięknie zrobiona ta beretka M92F.
Fajnie strzela.
Nie, ale nawet sam jej model jest po prostu jest taki czyściutki, tak ładnie zrobiony.
Nie stójcie tak koło siebie.
A zresztą porównam ją zaraz do swojej.
Z tyłu, z tyłu, z tyłu, z tyłu idą.
Okej, widzę. Wow, Paweł, dwóch naraz.
A, skończone.
Dobra.
Mamy szóstego do tanga.
Kto to jest Delonus Maximus?
Mój znajomy.
O, to fajne. Zoltar na przodzie. Raszuje. Prawie że. Uwaga. Dużo ognia.
I co, i nie przejmujemy się tym, że mogą wejść od pleców? Idą z tyłu?
No tak.
Leczcie się. Q.
Dobra, czym się zmieniało typ strzelania? Tym się zmieniało strzelanie.
Środkowym przyciskiem myszy.
Tak, wiem. Już to zrobiłem.
Czy ja widzę... What?
Bitches!
Gdzie jest Pilarius? To jest podstawowe pytanie. Ile mam syringe'ów do leczenia się?
Uzupełnia się samo w czasie.
Aha, po prostu. Czyli mogę się leczyć bez końca, póki nie nadużywam.
Tak. Lecimy, lecimy, lecimy. A, jeszcze nie.
Jedziemy, jedziemy, jedziemy. 210 na liczniku. O matko, ale mi przysuczył. Prawie żeś mi usmażył tam, dzięki.
Ja?
No. Tu się przez drzwi przełażą.
Jakim cudem? Czekaj, to chodź. Nie ruszaj się.
A ta jest wredna, bo ona się teleportuje.
Jest niewidzialna.
Czekaj, no. Jak cię mam uleczyć?
No spoko, ja się wyleczę. Nie, nie musisz.
No to bierzemy w żywe.
Rufiego wyleczcie.
Wait. Rufi, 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 tu jesteś.
Rzućcie granat pod te drzwi.
Już.
Rzuć granat pod te drzwi.
Pod T?
Nice. To pod nimi przerzucisz? Pilarius, bo nie wyjdziesz stamtąd zaraz.
No chodź tu, no.
Bitch! Dobra, czas przejść do argumentów siłowych. To jest moje M4.
A to jest moja tuba.
Rick, weź się podlecz.
Proszę?
Rick się podlecz.
Chodźcie. Chodźcie. Kurna, nie idźcie tam, chodźcie.
A, właśnie, właśnie. Dobra.
To jest chujowe miejsce, chodźcie.
Co Pawła zabiło?
Dzięki.
Podleczcie Pawła. Jak się podlecza kogoś?
Czekaj, nie ruszaj dupy.
Możecie mi powiedzieć?
Bierzesz piątka i celujesz w...
Paweł, Paweł, trochę dostałeś. Czekaj, jeszcze dostaniesz.
Okej.
Wait, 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 jeszcze.
Zestrzelcie dużego.
Dostałeś jeszcze. A i teraz mnie niech ktoś poleczy. Błagam, błagam, błagam.
Czekaj.
Ku, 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 ku. Jeszcze trochę, jeszcze, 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 jeszcze.
O! Mogę ci też ten...
O, ma. Już, już.
Spawarką ci mogę potraktować. Co ty na to? Wow, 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 wow.
Chodź, chodź.
Dużo zombie z tyłu.
8. Ale w jakim sensie mały?
Chodźcie, chodźcie, tutaj.
Co łażą po ziemi?
Zabijcie świnie, kurde.
No właśnie biję ją.
Z wszystkich stron, z tyłu idzie gruba.
Au, au. Uwaga.
Wow, z tyłu idą.
Widzę. O,
Jeszcze są mody dodające różne potworki, rodzaje.
nie denerwuj mnie. Dzisiaj wystarczy.
A czy to są już wszyscy bossowie, których żeśmy widzieli, że tak powiem, znaczy wszystkie typy zombie, czy jeszcze są jakieś inne?
Nie. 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 Jeszcze dwa.
Innymi słowy, mamy problem.
Jeszcze nie było Fleshpounda.
Co robi Fleshpound?
No. No z nim zawsze jest największy problem.
Co tu jest tankiem? O, jest świnia. Matko bosko, jaki on brzydki. Twardy jest, no.
Znaczy, te skiny są do bodaj 6 listopada?
Pieprznęło mnie to coś. Ja pier...
Nie! No! No! Hilarius, no! Dobra, Rufi, kolega Delanos.
Lecz się, ku.
Delanos Maximus.
Świnia z tyłu. O Jezus Maria, dobra, świnia z każdej strony.
No, jak ten wpadnie berserka, to jest trudno.
Pilarios, jak sądzisz? Uda im się?
Nie.
Paweł nie żyje, trzyma się jedynie Tadek i Delanos.
Widać, że Tadek dużo gra, bo jakoś najdłużej przeżywa zawsze.
No. Nerd.
Gry to ja na klatę od, wiesz.
Skill z Tibli się przydaje. Uciekajcie, uciekajcie. Uciekajcie stamtąd, bo to jest ślepy zaułek.
<laughs> O, to prawda.
To jest ślepy zaułek. Tu biegnijmy.
Po prostu biegajcie po korytarzach dookoła i Tadek, Q naciśnij.
Nie widzi... A dobra, jasne. Z drugiej strony idą.
Nie, praktycznie nie. Mało ich będzie.
A! To jest ten, zbagowałem się.
Kurna, leczcie się. Uciekaj.
Fuck! Nie, ginę.
Rzuć w nich granat.
A, nie, dałem się złapać.
O, zobaczymy, czy Delanosowi się uda. Daję mu 95% szans.
On nie włączył czatu głosowego.
No, to spoko.
I jest w ślepym zaułku, powiedzmy prawie, że.
So right.
Ale ma 9 ich tylko.